Patrzta, patrzta, moje łapserdaki. Oto mała sówka, sówka imprezówka. Teraz śpi, pewnie musiał się zmęczyć nocnymi łowami.
Uhu, ale coś taka jestem osowiała.
Pewnie te drinki z szarą myszką mnie tak skotłowały. Albo schabowy. Uhuhuhuhuhuhuhu.
Uhu.
Ale se pazurki ufaflałam, to przez te drinki. Już ani kropeleczki do dzióbka nie wezmę. Nigdy. Uhu.